Wydział Oświaty zajmuje się funkcjonowaniem szkół ponadpodstawowych, funkcjonowaniem poradni psychologicznej, funkcjonowaniem szkół specjalnych, funkcjonowaniem ośrodków wychowawczych, funkcjonowaniem ośrodka doskonalenia nauczycieli, prowadzeniem wykazu szkół niepublicznych w powiecie, nadzorowaniem szkół publicznych od strony finansowej, biurowej i organizacyjnej, przekazywaniem i kontrolowaniem dotacji dla szkół niepublicznych, udziałem szkół w projektach edukacyjnych, organizowaniem konkursów na stanowiska dyrektorów szkół, kontrolowaniem szkół i placówek, których założycielem jest Powiat Wodzisławski.
Materiał powstał i został sfinansowany w ramach przedsięwzięcia grantowego Poprawa dostępności Starostwa Powiatowego w Wodzisławiu Śląskim, wdrażanego przez Powiat Wodzisławski w ramach projektu Dostępny Samorząd Granty, realizowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.